Dzień dobry, Błażej Kronic. Witamy w Radio Parada. Witamy w naszym studiu pana zastępcę burmistrza Strykowa Adama Kaźmierczaka
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
i strażaka Dawida Borkowskiego, O S P Kiełmina i zdobywcę Sky Tower. To może powie pan, co to jest to Sky Tower?
Dzień dobry. Sky Tower to jest jakby ogólnopolskie zawody strażaków, jak i osób takich prywatnych. Te zawody dzielą się na dwie kategorie, właśnie strażacką i normalną. Ja właśnie, ja brałem właśnie udział <laughs> w tej jakby kategorii strażackiej.
I co pan tam robił?
No i tam za zadaniem jest wejście na czterdzieste dziewiąte właśnie piętro. To jest chyba tysiąc sto czterdzieści dwa schodki. W całym umundurowaniu strażackim
Ale to w jakimś bloku, gdzie to było? Czy to jest specjalna jakaś wieża?
jakby dół jest stricte sklepy, nie sklepy, góra jest już podłączona.
To jest chyba taki wieżowiec, prawda?
Tak, tak, tak.
Ten Sky Tower to jest najwyższy wieżowiec we Wrocławiu i po prostu pan wszedł najszybciej na ten wieżowiec w rynsztunku.
To jest jakby połączone, w sensie nie może najszybciej, ale na pewno udało się z całym zapasem powietrza.
Panie burmistrzu, spotkaliśmy się dzisiaj, aby porozmawiać o aktywności w gminie Stryków. Proszę powiedzieć, czy ta sfera aktywności, no jesteście znani z tej logistyki całej, ale wielka inwestycja w tej chwili, która będzie wspierała aktywność. Czy ta aktywność w Strykowie jest w ogóle dla was istotna, dla władz gminy?
Tak, jeżeli chodzi o aktywność sportową, to jest to jednym z priorytetów naszego działania. Zwracam na to wielką uwagę, bo mamy świadomość, że aktywny mieszkaniec to zdrowy mieszkaniec, to mieszkaniec, który jest pewny siebie, który wie, czego chce. Te problemy, które się pojawiają w życiu codziennym, powszechnym, no dzięki sportowi, ruchowi i rekreacji szeroko pojętej, po prostu te problemy odchodzą, mijają, tak? Stąd rozpoczęcie tej dużej inwestycji, budowy Centrum Rozwoju Strykowa, które będzie
Czyli to jest taka wielka inwestycja sportowa, tak?
wielka sportowa, ale również edukacyjna i kulturalna, bo tam oprócz tego, że tam będą boiska do piłki nożnej, do koszykówki, siatkówki, do różnego rodzaju sportów, to będzie również hala sportowa, będzie sala widowiskowa Domu Kultury, będzie szkoła podstawowa, będzie przedszkole.
Edukacyjna też.
Także to będzie wielofunkcyjny kompleks.
Czyli takie kombo takie, tak?
Tak, będzie kompleks wielofunkcyjny, ale właśnie po to, żeby nasi uczniowie, którzy na przykład do tych szkół tam będą chodzić, uczęszczać, żeby sport, który będzie w bezpośrednim sąsiedztwie edukacji szkół, wpisał się w taką codzienność, codzienne życie, żeby ten sport nie był dodatkiem po lekcjach, tylko żeby był taką codziennością. Oczywiście.
Ale robicie też szereg imprez, prawda? Wspieracie też organizatorów imprez sportowych.
Tak, no na terenie gminy Stryków organizujemy wiele różnego rodzaju imprez sportowych. Tu wspomnę o triatlonie, w tym roku wyjątkowo duatlon z uwagi na remont zalewu, który remontujemy właśnie po to, żeby powiększyć też tą część sportową, tą użytkową, rekreacyjną.
Czyli w tym roku wody zabrakło po prostu.
No tak, były tam maszyny, maszyny budowlane, po prostu nie można było tam uczestników wpuścić na teren i faktycznie część wody była, została spuszczona z zalewu, także przez to była ta konkurencja.
A inne imprezy?
Odbywają się oczywiście tak corocznie, powstają też nowe imprezy, ale tutaj wspomnę o biegu powstańca, który ma jakby na celu upamiętnienie bohaterskiej postawy tutaj lokalnych patriotów w powstaniu styczniowym w bitwie pod Dobrą.
To scala mieszkańców właśnie przez aktywność sportową, ale również oddajemy hołd poległym tutaj w tej bitwie.
Z panem Dawidem współpracujecie, rozumiem, tak?
Tak, oczywiście.
Panie Dawidzie, pan jakoś wspomaga sportowo tą gminę? I...
Można powiedzieć, że my jako straż właśnie prosimy gminę o wsparcie, może tak. I to jakoś tak to scala, że po prostu można powiedzieć, że właśnie słynna akcja właśnie ze Sky Towera z tamtego roku. Właśnie wchodziłem na Sky Towera, gdzie właśnie pomagaliśmy Jasiowi Bruchackiemu właśnie, to jest...
Bo pan bierze często udział w akcjach charytatywnych, prawda?
Tak, w sensie łączę poprzez właśnie sport, poprzez straż właśnie pomagam.
Poprzez sport pomaga pan innym ludziom,
Chcę to wykorzystać jakby do pomocy właśnie dzieciom, czy tam innym właśnie instytucjom. No i właśnie dzięki temu, że właśnie robimy to na taką skalę, no to właśnie gmina ładnie nam, fajnie się łączymy, żeby nam to wszystko jakby tak.
żeby pomagała. Panie burmistrzu, ostatnie pytanie. W jaki sposób chcecie, czy dbacie o różnorodność tego wsparcia aktywności fizycznej? Co, co planujecie w najbliższym czasie, w najbliższym sezonie?
W najbliższym czasie no, próbujemy, bo mam świadomość tego, że nie wszyscy uprawiają na przykład piłkę nożną czy kolarstwo, tak? Także planujemy takie inwestycje, żeby dla każdego było coś dobrego. Budujemy takie siłownie zewnętrzne. Mamy tutaj w Strykowie Strykowską Akademię Seniora, dla których prowadzimy zajęcia. Oczywiście prowadzący dostosowują do możliwości fizycznych uczestniczących w tych zajęciach. Mamy taką Strykowską Akademię Juniora, to od zeszłego roku powołaną. Też celem tego, żeby nasi animatorzy, trenerzy z naszych szkół prowadzili w okresie wakacyjnym i feryjnym zajęcia z dziećmi w terenie gminy.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Moim gościem był zastępca burmistrza Strykowa Adam Kaźmierczak i pan Dawid Borkowski, strażak i zdobywca Sky Towera.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za audycję. Błażej Kronic. Do usłyszenia.
Audycja powstała we współpracy z Gminą Stryków.